Cześć widzowie, witam was w drugim odcinku na tym kanale w serii pod tytułem Młody Rolnik, a w dzisiejszym odcinku skosimy sobie pole, także ja nie przedłużam i przechodźmy już do oglądania. Jak możecie zobaczyć, na farmie zaszło trochę zmian, przed tym nie było tego budynku i jak widzicie, tutaj będą w tym budynku płyną prawdopodobnie bele, które spresujemy w następnych odcinkach, a tutaj mamy zboże. Jak się możecie domyślać, to zboże jest już z pierwszego pola, które skosiłem, bo już jedno pole, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, udało mi się skosić poza odcinkiem. I właśnie tyle wyszło, to jest około jakieś 3 tony. Z pola wyszło jakieś 4 tony, ale już ponad, no, tonę dałem zwierzętom. Tutaj będzie z około 100 tonę. Jeszcze kurom trochę dałem. I w sumie to będzie może nie nad 1,5 tony. A wyszło łącznie z tego pola, tutaj właśnie za domem, które właśnie te pole kosiłem, wyszło lekko ponad 4 tony, chyba 4200. Jak widzicie, na też mam trochę w zbiorniku 100 litrów, no ale już miałem pełną autosankę, to myślałem, że już się nie opłaca znowu kolejną podstawiać, bo to jest akurat już tak mało, że a i tak to jest te same zboże do koszenia, to bez różnicy. Jak widzicie, właśnie to jest już moje drugie i zarazem ostatnie pole, które będę kosił. Więcej już nie mam na gospodarstwie. Ogólnie moje pola są dosyć blisko i cieszę się, że w końcu mogę skosić, bo jak widzicie, już mamy sierpień, a dopiero koszę pola. No i możemy chyba wjeżdżać. Dopiero koszę pola przez te pogody, co teraz były. Napiszcie wy w komentarzu, czy już macie pokoszone, czy jeszcze nie. Bo jak widzicie, ja na swojej wirtualnej farmie dopiero co zacząłem żniwa. Jedno pole skoszone, to jest odrobinę większe, dlatego mam dwie autosanki przywiozłem Ursusem. Nie wiem, czy powinno wejść raczej, bo na pewno na jedną autosankę nie wiem, czy wejdzie. Zobaczymy też, jak będzie sypać. No te pole jest akurat o wiele większe, nie ma co mówić. Te pole jest o wiele większe od tamtego, także mam nadzieję, że będzie przynajmniej z te 7 ton, 8. Bo na tamtym było lekko, no tak jak mówiłem, ponad 4 tony. Jeszcze to tak idzie. Już mam w sumie 20%, a przejechałem tylko garstkę tego pola. Przywiozłem no, dwie autosanki, jedna większa, druga mniejsza. Uważać, żeby nie walnąć. Tego pola prawdopodobnie będę presował na kostki i potem będziemy dawać do szopy tam gdzie w pierwszym odcinku mówiłem, te tam nad świniami, gdzie mamy świnie w szopie.
W trybie to będziemy je tam raczej dawać, mamy takie właśnie małe miejsce. A bale będę robił z tamtego pola, które kosiłem poza odcinkiem. To właśnie będę dawał naprzeciwko tego zboża. Zboże już raczej nie będę w tym sezonie sprzedawał, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać, ile jeszcze mi te świnie zjedzą i kury. Tak jak mówiłem, te świnie mają 1 tonę, nie wiem, na ile to starczy, a kury nie wiem, ile tam sypałem. Chyba na, albo może na to mają, świnie chyba mają nad 1,5 tony, a kury z jakieś pół. No to w sumie 2 tony już zwierzętom wydałem. No to w sumie no to będę tam miał z 2 tony w tym. No, zobaczy się. Ale prawdopodobnie zboże zostawię na następny sezon. Może będzie od razu to zboże do siania. No ale w sumie z tego pola całkiem ładnie sypie. Tutaj jak widzimy, widać w okienku zboże. Mamy ponad połowę zbiornika zapełnionego, także jest dosyć dobrze. Już mamy prawie już ponad 2 tony. Znaczy jeszcze jak te pole skoszę, to pójdę od razu szybko jeszcze przetrząsę trawę, którą kosiliśmy w poprzednim odcinku, żeby już w następnym odcinku mógłbym zacząć presować na bale i snopki słomę, no i jeszcze może już i zrobimy pokosy do prasowania bali na trawę. No dziś dopiero przetrząsanie, no potem będziemy, żeby więcej nie trzeba było tak jeździć. Jak widzicie, tutaj już słońce powoli zaczyna zachodzić, już taka fajna pora się zaczęła robić, tak już nie jest tak ciepło. No, czy ja dojadę w ogóle do tamtych przyczep teraz, to jest pytanie. Bo jak widać, mam 65%. Nie wiem, czy się uda. Patrzymy. Najwyżej się trochę podjedzie. Tu w sumie, no, akurat mi się wydaje, że problemu ze słomą nie będzie, bo mi się wydaje, że dosyć pokosy słomy nie są aż takie małe. Powinno być trochę tych belek i tutaj koszenie też trochę nawet szybko idzie, nawet nie wiem, czy nie jeżdżę w sumie trochę za szybko, może tak będę jechał z 6 na godzinę, bo 10 na godzinę bizonem to jest dosyć dużo. To jest ja trochę niedopracowany w tym modzie, bo nie wiem, czy nie jadę nawet za szybko, patrząc na to.
Takim tempem może 6, 7, 8 będę na razie jechał. I chyba idealnie na styk się uda. Otwieram rułę. W tym bizonie jest nawet automatyczna ruła, tak jak widzicie. Ja tutaj dojadę. Idealnie praktycznie będziemy sypać chyba na razie na tą mniejszą. Żeby najpierw zapełnić tą mniejszą, a potem się zapełni najwyżej tą większą. Się otwiera, otwiera. I już pięknie, ładnie wylatuje ze zbiornika. Tak pod koniec. A i właśnie, zapomniałem wam pokazać, ale to już trudno, gdzie potem jak skończę kosić i wrócę na gospodarstwo, pokażę wam, bo kupiłem do bel. Kupiłem do owijania beli na siano. Owijarkę, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, że może ją kupię, tak właśnie zrobiłem. No jak widzicie, praktycznie po jednym takim i przyczepa jest już od razu jedna pełna. Tutaj już dużo na nim nie wejdzie. Dlatego tak jak mówiłem, wziąłem dwie, bo jak widzicie, dopiero zrobiłem trochę więcej niż jeden taki przejazd, a już miałem i pełny zbiornik, i już przyczepa jest praktycznie pełna. Teraz lecimy dalej. Znowu kosimy. A nie wiem, napiszcie sami w komentarzu. Ten bizon znowu trochę szybko jadę. Chyba mogłem kupić sobie teraz mi się trochę innego właśnie. Nie wiem, czy w sumie nawet za szybko te żniwa nie będą szły. Czy nie ma za dużego headera. Ja ogólnie za duży nie jest ten bizon na moją gospodarkę. Patrząc na to, jak ja mam pola, mam zaledwie tylko dwa pola i to dosyć małe. Moje te drugie pole, jak kosiłem, to mi może, nie wiem, zajęło z 5 minut koszenia, może trochę więcej. Te pole zobaczymy, ile mi zajmie, ale obstawiam jakoś na pewno nie więcej, bo już dwa przejazdy prawie mam zrobione. Widać jeszcze sąsiedzi nawet nie zaczęli, o pole obok jeszcze moje nawet nie jest skoszone. Znaczy to nie moje pole, tylko jakiegoś sąsiada, nawet nie wiem w sumie kogo, bo ja to jestem dosyć nowy na tej wsi. Kupiłem te pole, odkupiłem tą w sumie całą gospodarkę od jakiegoś starszego pana, który już nie miał sił i wyjechał gdzieś tam do rodziny, do miasta. Kupiłem za dosyć dobrą cenę, więc nic, niczego nie żałuję. Bo mógłbym w sumie uprawiać gospodarkę u rodziny, bo miałem też gospodarkę, no ale mój brat starszy odziedziczył ją, a ja zawsze chciałem mieć swoją, także postanowiłem sobie, że kupię sobie sam gospodarkę za swoje pieniądze.
Będziemy sobie mogli nawet pomagać, bo on ma na mojej, tamtej, gdzie mój brat ma gospodarkę, jest o wiele więcej rzeczy. Także jak mi czegoś zabraknie, to mogę zawsze sobie coś wziąć od niego. Właśnie do wapna, jak będziemy rozwozić, bo już mi tutaj właśnie na tym polu by się wapno przydało. Nie wiem, jak sytuacja z tamtym, ale na pewno też by się wapno przydało. No w tym sezonie wapna raczej nie będę rozsiewał, bo jak widzicie, mój stan konta nie jest za dobry. No ja już mam odrobinę więcej, bo ten silos udało mi się sprzedać. Przyjechała poza odcinkiem ekipa, która go całego znowu rozkręciła i udało mi się go sprzedać jakiemuś tam chłopowi, nie wiem, z jakiejś sił niedaleko, niecałe 50 km. Udało mi się jeszcze nawet trochę na tym zarobić, stawiając przy okazji nową wiatę, w której właśnie zboże i bele. Jestem o wiele bardziej z niej zadowolony i się bardzo cieszę akurat, że udało mi się ją kupić, bo ona jest dosyć duża, dosyć dużo umie pomieścić, będzie na pewno idealna na moją farmę. A właśnie, możecie się zastanawiać, czemu zboże nie, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, nie wyładowuję tam, gdzie moja presa stoi do kostek, a to dlatego, że okazało się, że nie można tam, że tak, jak próbuję wyładować, to pisze mi, że ta czynność jest tam niestety niemożliwa, dlatego musiałem kupić inną. Tam to oczywiście jest szopa, no ale tam to będzie raczej już na kostki, na presę do kostek, już tam raczej nic nie będę zmieniał. No a szkoda, bo tam to by było idealnie, jest trochę mniejsza, bo ta jest jednak dosyć duża, a jak widzieliście, tam zboże akurat dużo nie leży. Tutaj nie wiem, jak z tego będzie, więc ta byłaby idealna, myślę, że mniejsza, ale za to tu będę mógł też belę odkładać, bo w sumie i tak nie wiedziałem, gdzie właśnie bym je mógł odkładać, bo tam właśnie jest presa do kostek, jest aż na belę to chyba mało miejsca. Więc w sumie tu będzie znowu lepiej na belę, żeby je poukładać. No, co na niektórych miejscach są bardzo duże pokosy tej słomy. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, ale jest jednak dobrze. Tutaj koszenie już idzie, no w sumie nawet szybko. Praktycznie już pole jest skończone. Tylko nie wiem, jak tu ustawić tempomat, bo faktycznie za szybko koszę, najwyżej trudno. Właśnie, można zacząć, że nie tracę ziarna. No tutaj jak widać leci z bizona. Chyba nie tracę, wszystko dobrze. Tu jest tylko słoma, fajnie wychodzi z tego kombajna, fajnie sobie kombajn daje radę. Nie musi, bo jeszcze jak kupiłem tą farmę i tego bizona, to bardzo dużo jeszcze wydałem na to, żeby wszystkie paski dokupić, bo on nie działał za dobrze, ten bizon, jak go kupowałem z tego dziadka. Ale teraz już wszystko dobrze śmiga. Tak możecie sami zobaczyć, że właśnie bizon jest w świetnym stanie, ogólnie obmalowany, wszystko dobrze wygląda.
No ja już tutaj chyba będę musiał lecieć szybko po przyczepy, bo jak widzicie pełny zbiornik praktycznie. Będą dwa zbiorniki, jeszcze trochę. Tak naprawdę, bo może jeszcze dwa przejazdy mi zostaną. Nie wiem, czy to wszystko uda wziąć. Zobaczymy. Kogut właśnie w tym bizonie kogut będzie włączony, jak będzie pełne, czy pełne. Teraz cofnąć, ale nie, kogut nie jest włączony. Także ja szybko przelecę przez to zboże. 2, 3, 4 pokosy. Chyba odłączę tą, bo przyczepę i pod tą większą będę próbował prowadzić, bo na tą przyczepę, nie wiem, wejdzie bardzo mało. Nie opłaca mi się jak na tą. Nie podpinałem tych przyczep, bo nie wiem, czy by to... Nie no, w sumie raczej by uciągło, ale miałem problem, żeby te przyczepy podpiąć. Jak... O, ale się pojechałem. O. A teraz mogę podłączyć. Kabelki podłączone. To praktycznie, no, to na tą wysypię to, co mi zostanie jeszcze z następnego przejazdu. Ta będzie może pełna w połowie, w 50%, bo ona tam mieści chyba około 9 ton, a tutaj mam 4, chyba niecałe 4 tony się mieści w tym zbiorniku w bizonie. Może realnie podjechane. No także jak widzicie, już tutaj właśnie praktycznie wszystko z bizona wyleciało, co miało. Przyczepa jest dosyć obładowana. Nie jest aż tak źle. Powoli będziemy kończyć żniwa na mojej farmie. Ostatni chyba na przejazd teraz zostanie prawdopodobnie. Ciekawe jeszcze, ile uda mi się tego zboża do zbiornika wsypać. Jestem zadowolony, chyba dosyć dobrze sypie, nawet nie sądziłem, że aż tak dobrze będzie sypać, przy tym, że ja nic jakby nie robiłem. Od razu te pole już było, jak ja to kupowałem, to wszystko było zasiane, nic nie robiłem, nie żadnego nawozu. Ja jestem dosyć zadowolony z tego. Miejmy nadzieję, że jeszcze w następnym roku może się uda jeszcze więcej. Teraz jest ważne pytanie. Czy ja to wszystko na raz wezmę? Chyba się uda. To ostatni przejazd już w te żniwa. Nam został.
Teraz się jeszcze dowiem, ile jest dokładnie tego wszystkiego zboża. Ale obstawiam, w sumie chyba wysypię jednak na tą przyczepę, bo ona jest bliżej, a nie chcę znowu przez całe pole już przejeżdżać. I od razu jak widzicie, to patrzymy sobie szybko na farmę. Do 30 podepniemy przetrząsarkę. Jeszcze raz przy okazji w sumie zobaczycie 30 w akcji, bo jeszcze chyba nie mieliście okazji widzieć jej. Ruła jest ustawiona, właśnie, dobra. Tylko podjechać. Jeszcze 800 litrów, prawie ćwierć zbiornika się udało. Ja już będę wracał na farmę. Chyba już będę chował. A w sumie wrócimy sobie chyba drogą. Pokażę wam, jak się tutaj drogą jedzie, bo nie widzieliście, bo jechaliśmy potem tylko polną. Ogólnie polną jest szybciej jechać, no ale żeby ten odcinek też nie trwał za krótko, pojedziemy sobie drogą. Drogą jest odrobinę dłużej, nie jest jakoś strasznie daleko, jak widzicie. W ogóle moje pole jest zawsze, jakby było dopiero teraz wjeżdżamy do połowy. Ale oby aut właśnie nie było za dużo, bo to może być problem, żeby się z nimi powymieniać. Wróciło. Teraz tylko jeszcze ruszyć. No jak to właśnie widać, no widać, że to jest polska wieś, bo bardzo małe drogi praktycznie. Jak to jest auto, to jest problem się wymieścić. O, właśnie jesteśmy już tam. Ogólnie nie wiem, po co tu jest ten słupek. Bo on też bardzo przeszkadza. O, jak widzicie, to jest otwarta właśnie, a na tym ma plecy, nie wiem czemu gdzieś chyba wyjechać. I właśnie, tu możecie w sumie zobaczyć jeszcze drugi chyba nabytek, bo w poprzednim filmiku raczej go nie dawałem, mi się wydaje. To szybko się jeszcze za odcinkiem poprawię to, ale mogliście właśnie widzieć od tej, jak widzicie, wymieniłem tamten rozrzutnik na taki właśnie oto on był, będzie mi wygodniejszy, bo on ma dwa koła, a nie cztery. W sumie o wiele trochę lepiej wygląda, lepiej mi pasuje właśnie, bo nie wiem, czemu ja miałem przedtem na cztery. I jeszcze pokażę wam szybko tą owijarkę. Dobra, ona jest niedaleko, tu od razu otworzę, żeby się już Ursus tutaj. Ten się właśnie oto tak prezentuje. Będę belę i właśnie no a belę, ale słomy, nie siana. Tutaj będę raczej dawał. Tu sobie poza odcinkiem no podjadę, znowu wezmę Zetora, podciepnę trochę. Tu i będzie po sprawie właśnie, jak widzicie, Zetor z łóżka. I właśnie musiałem dokupić, co ciekawe, do Zetora obciążnik, bo bez tego obciążnika tego Zetora przeważało i do przodu mi pchało. Dlatego musiałem dokupić. On jest bodajże chyba na 750 kg waży ten obciążnik. Także jest dosyć spory, bo ta łyżka może jedną tonę zmieścić.
Teraz już się to wszystko lepiej. Nie było drogi tu na początku odcinka, także jak widzicie, po sprzedaży tego silosa jednak trochę nawet zarobiłem sobie, bo kupiłem kilka nowych maszyn. O, w złą stronę jadę. Kupiłem kilka nowych maszyn, a jeszcze wyszło lekko na plus, mam 7,5 tysiąca, a nie jak przedtem miałem chyba lekko ponad 6 tysięcy, 6100 może. A ja pomyliłem właśnie tam, gdzie mam przetrząsarkę. Przetrząsarka na moim gospodarstwie znajduje się tutaj. No to jest chyba obecnie w ogóle jedyna rzecz teraz w garażu, bo wszystko, jak widzicie, w żniwa, wszystko otwarte. Pracuję nad, nie mam czasu, kiedy tego wszystkiego pozamykać. A tak jak widzicie, właśnie tutaj przetrząsarka jest już gotowa. Tylko ją trzeba podłączyć. Już trochę krzywo podjechałem. No. Pięty wałek już jeszcze podnieść, żeby nie zapomnieć, żebym o nic tam nie szurał. Także my już idziemy powoli na łąkę. Sobie ją szybko przetrząśniemy, żeby już można było powoli kończyć odcinek. Kolejny odcinek pojawi się w piątek, to będzie właśnie odcinek z prasowania snopków, no, kostek i bel. O, musiałem tak wszystko. A tutaj jest już, widzicie, jak łąka w sumie bardziej. Ale w dół jeszcze musimy ją rozłożyć, bo bym zapomniał. Włączamy. No i wszystko działa, pięknie chodzi. I może jeszcze w następnym odcinku, jak się uda, to sobie już właśnie zrobimy, przyjedziemy tutaj i będziemy już od razu w sumie prasować też, ale nie wiem, czy się uda, bo to mógł być o wiele za długi odcinek. Możliwe, że jednak tego nie zrobię w następnym, a jeszcze w następnym, ale to się zobaczy dopiero w następnym odcinku. Już powoli jest koniec sierpnia, więc może już nawet będę jeszcze w wrześniu belował. Nie wiem, bo właśnie u mnie na mojej fermie jakby jeden dzień odpowiada za jeden miesiąc, żeby to nie trwało za długo, żeby mają się na przykład 10 dni skipnąć, żeby dopiero do następnego miesiąca dojść. To by było według mnie bez sensu trochę. No i tutaj jak widzicie, przetrząsanie idzie dobrze. Przetrząsa się. Właśnie ona dosyć dużo, jednak dosyć dużo umie naraz przetrząsnąć. To jest wielki plus, bo jednak takie małe taką małą łąkę, jaką ja akurat posiadam, moją jedyną, powinno bardzo szybko zejść. Na pewno o wiele szybciej niż jak w poprzednim odcinku kosiliśmy na niej trawę.
Też ten fajnie jednak ten Ursus chodzi, ten zapach świeżej trawy, jednak jeszcze przewróconej, też bez kabiny o wiele lepiej daje. Specjalnie właśnie chciałem wziąć, żeby był jednak ten Ursus bez kabiny, ta 30, żeby się to fajnie prezentowało. To jakieś ptaki sobie wrony chodzą. Ale jak widzicie, już właśnie nawet pokosił pole, już nawet je pogruberował albo potalerzował, nie wiem co dokładnie, co on tam porobił, ale chyba pogruberował. W farmie cisza już, raczej teraz nie będę planował poza odcinkami jakichś zakupów, już teraz chyba wszystkie zakupy będę próbował z wami je robić, żebyście wy też to widzieli. Raczej było po prostu z pierwszego odcinka to, co nie było dopracowane jeszcze, po prostu teraz poprawiłem i już teraz jest chyba wszystko dopracowane, wszystko tak jak chciałem, tak jest. No tutaj widzicie, to mi jaka zrobiłem, trochę tej trawy zostało, no ale to już tyle, nic teraz nie zrobimy. Ale już tyle trawy to nie problem. No tu widać jest jednak o wiele mniej trawy, porównując z tym, jak kosiliśmy przed chwilą, to o wiele większe pokosy wychodziły. Mniej belek z tego pola, z tej łąki niż z tego mojego mniejszego pola, bo to mniejsze pole, które kosiłem poza odcinkiem, będzie na belki, bo jednak chyba wolę mieć więcej kostek, bo jednak to się też łatwiej da przenieść w ręce, a jednak belę zawsze muszę wyciągać z zetora, a to też nie zawsze też trochę schodzi. I wybrałem też te mniejsze pole przez to, bo jest bliżej, nie będę musiał nawet na przyczepę ładować, tylko od razu będę tylko wtedy od razu biorę Zetora, dajemy na, ja się trochę zamyśliłem, dajemy po prostu dajemy na widły, no i od razu zawozimy już tam do tej szopy, żeby tu już tam leżało, nawet nie będę musiał wyciągać przyczep, żeby ładować na przyczepę. Ja właśnie skończyłem przetrząsanie, teraz tylko wyłączyć, podnosimy, wracamy na gospodarstwo. Ten odcinek myślę, może być jednak wyjątkowo krótki, o wiele krótszy od poprzedniego, bo nawet nie sądzę, że tak szybko też pójdzie przetrząsanie, jak i to koszenie, jednak popełniłem chyba błąd, za szybko kosiłem tym bizonem, no ale to już trudno, będę widział na następne żniwa, żeby kosić jednak wolniej. Postaram się ustawić na nim tempomat, tak żeby było te 5-6 km na godzinę, bo to chyba też trochę nierealistycznie wyglądało, że ja bizonem kosiłem 10 na godzinę. Myślę, że to trochę za szybko. Tak, a właśnie, widzicie, tu jest ta presa, będę ją przestawiał chyba poza odcinkiem na swoje miejsce, bo jak po co jakaś wolna szopa, to po co nam ma stać i moknąć. Jeszcze deszczu nie było, prawda, no ale Wkładamy. To już jest położone, odczepimy sobie jeszcze na szybko wałek odczepiony. Jest i schowamy 30, no i ja już się chyba z wami powoli będę żegnał. Widzimy się w następnym odcinku w piątek, który będzie, tak jak mówiłem, właśnie przeważnie z prasowania na kostki, na bale. Także ja już nie przedłużam. Cześć.